Witam. Dzisiaj jestem razem z Lucy, która stoi obok mnie. Lucy! Cześć! Lucy! Przywitaj się! Muszę powiedzieć, że to jest bardzo dobrze wychowany pies i można go wyszkolić i trenować z nim wiele, wiele różnych sztuczek. Tak wygląda Lucy w opakowaniu. Tu już w opakowaniu można ją, że tak powiem, sprawdzić, jak działa. I przygarnąć, tak żeby nie była samotna w sklepie, stojąc na półce. Zobaczcie e, drugą stronę opakowania. To są wszystkie funkcje, e, jakie Lucy już potrafi. O, no dobrze, malutka. Pokażę Wam, jak się szkoli Lucy. Na początku trzeba powiedzieć jej imię i poczekać, żeby zaszczekała. Lucy! Lucy! Chyba się zdrzemnęła. Jak się zdrzemnęła, trzeba nacisnąć jej ucho. Lucy! Tańcz! No i pokażę Wam jeszcze inną funkcję. Lucy! Daj buziaka! <laughs> Lucy! Wstań! Lucy! Jedz! Więc zobaczcie, Lucy! Cześć! Jeszcze raz. Cześć! No, źle mnie usłyszała. Poczekajcie, spróbujemy. Jest młodziutki piesek, więc może się mylić w komendach. Lucy! Cześć! Myślę, że to słodka psinka, że będzie świetnym towarzyszem do zabawy. Jest dobrze wychowanym psiakiem, świetnie sprawdzającym się nawet w najmniejszym mieszkaniu. Myślę, że będzie najlepszą przyjaciółką nie tylko dziewczynki, ale i, i chłopców. Jest milutka, główkę ma pluszową, ma wielkie takie spanielowate uszy, słodki ogonek. Można ją tulić, mimo że jest troszkę taka w środku twardsza, no bo jest jej mechanizm, no ale grzecznie będzie czekać na swojego właściciela i wykonywać wszystkie polecenia, jeżeli polecenia będą powiedziane prawidłowo. No i jeszcze jedna ważna rzecz. Zobaczcie, trzeba bardzo dokładnie i spokojnie, wymaga to cierpliwości taka tresura takiego psa, bo trzeba poczekać, aż ona się odezwała i trzeba wyraźnie powiedzieć komendę, bardzo konkretną, więc szkolimy też ładne mówienie, wyraźne mówienie, tak żeby piesek się nas słuchał i żeby wykonywał wszystkie sztuczki, jakie potrafi.